Siema! Z tej strony <clears throat> Minecraft GMD i dzisiaj chcę pokazać wam serwer multiplayer, które IP później dam. Później wyjdę, pokażę wam what the fuck. Dobra. Ten serwer będzie w opisie filmu. Jest dziwny, ale spoko. Żyję, hehe. Dobra, tutaj taka dżungla, tam jest taki spawn mały, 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 mały. Jak widać. Tak. O, się cofnąłem, fajnie. Debil. Jaki debil ustawił tu set spawn. Jej, man. Fajnie. Pokopię. Dobra, trochę tu pokopię. Zaraz pokażę wam najgłupszy serwer moim zdaniem. Tylko dajcie mi trochę czasu. No. Okej. Zbieram 30 dirta. Na ten serwer to dobrze. Nie jest za ten. Dobra. No. Rozprzestrzeniam ten serwer, bo mało typów na tym gra i nie ma co robić. Dobra. Teraz przechodzimy do dalszych rzeczy. Tu to jest ten serwer. So much this. No i taka. Dobra. Dobra. No dobra. To. No to cześć! Spotkamy się ten. To był serwer. To był mój pierwszy odcinek, więc cześć!